Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy 2 listopada 2016 rok. Piąty dzień głodówki. Dzisiaj było na wodzie. No i powiem, że <clears throat> tak łaknąłem tej wody, dzisiaj bardzo dużo się napiłem. Wody chyba ze 3 litry. Także waga zamiast opaść, to w sumie się podniosła. Zresztą zaraz teraz podam. Rano było 70 kg 500. Obecnie jest 70 kg 800. Powiem, że bardzo ciężko tą głodówkę przechodzę ostatnio. Chyba dlatego, że bardzo szybko się na nią zdecydowałem, to znaczy z dnia na dzień. I mało się tak jakby na nią nastawiłem psychicznie i jestem piąty dzień na głodówce, a okazuje się, że jeszcze nie przerzuciłem, organizm się nie przerzucił jeszcze na zjadanie wewnętrzne. Liczę na to, że to się stanie teraz wieczorem i w nocy, że jutro rano już będzie dobrze, bo jednak mam cały czas łaknienie, jest mi bardzo ciężko. No to wiadomo, jak się nie je i to tyle dni, to i ma się cały czas łaknienie, to jest naprawdę ciężko. Ale daję sobie jakoś radę. <clears throat> Tym bardziej, że miałem te 2 dni na sucho. Także teraz piąty dzień jest na mokro, szósty i siódmy zrobię też na mokro i chcę zrobić ósmy, dziewiąty i 10. dzień na sucho. Także <clears throat> myślę, że będzie wszystko dobrze. Relacje oczywiście codziennie będą przekazywane. Także do zobaczenia jutro. Cześć.